To jest piątek, dwudziestego maja. Już jadę na zawody, które są dwudziestego drugiego. Z tą różnicą, że o pierwszej w nocy. Najdziwniejszy duatlon i w ogóle najdziwniejsze zawody, w jakich brałem udział w swoim własnym życiu i pomyślałem, tak dla czystej beki wystartuję. Od razu takie zaskoczenie na pierwszych kilometrach. Espas, który jeździ. <laughs> Jak ja wyglądam. Ciężki dzień. Jutro przez cały dzień nie wychodzę z hotelu, odpoczywam. Jest sobota, myślałem, że pośpię dłużej, ale nie, jestem zaprogramowany, że o ósmej pobudka. Śniadanie, trzy kawy. Prawie gotowy do startu, a prawie bym nie wystartował, bo przed chwilą się dowiedziałem, że dyski ze względu na wiatr są zabronione. Nie wziąłem drugiego koła. Ale jadę do gościa, który mi bezinteresownie w ciągu jednej sekundy zaoferował pomoc.
Fajnie, bo ja taki brzydki, niewyględny.
Dobra, to same koło. Koła. Cześć.
I lampeczki do wyboru.
Moim zbawcą jesteś, powiem ci po prostu. Wezmę tę tańszą.
Dobra. Ale jak ją byś zgubił, to mi cię moja baba doli, bo ta to jest moja.
<laughs> Jak ja ci dziękuję.
Dawaj, zmieniamy.
Zmieniamy?
No, od razu oba.
No. I teraz jakkolwiek dziwnie to zabrzmi, o dwudziestej pierwszej yy, jadę na linię startu. Generalnie zimno i dziwnie strasznie. I czuję się jakiś taki nie, nieogarnięty. Czuję się co najmniej dziwnie, jakbym leciał chyba na wakacje razem z tym rowerem. <laughs> Ale będziemy poddani normal, normalnej odprawie, jak pasażerowie. Pan będzie jeździć na rowerze? To jest duatlon na płycie lotniska. Działającego lotniska. Jest co najmniej śmiesznie, bo jestem na odlotach. Dostałem normalnie taką kartę, no tak jak się dostaje kartę po, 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 pokładową, żeby się po prostu, żeby przejść przez security. Jest mnóstwo osób z rowerami. Tutaj są też turyści, więc ktoś odlatuje do Hurgady, a wśród nas jest, nie wiem, no tak blisko dwieście rowerów na przykład, nie? I kurczę, myślą sobie, cały samolot leci gdzieś pewnie na jakąś Teneryfę. Cześć!
Co tam?
Ale się umawialiśmy. To jest prawdziwy przyjaciel, który specjalnie przyjechał po to, żeby mi dać lampkę, która jest obowiązkowa.
Ale oprócz tego mam jeszcze coś dla ciebie.
O, dziękuję. Wiecie, ile osób tutaj startuje dzisiaj? dwieście?
W sztafecie czterdzieści dwie osoby, a dwieście dziewięć indywidualnie.
A dużo pijesz Red Bulla, czy nie?
Red Bulla?
No.
A skąd mam te skrzydła?
I ponieważ jest to duatlon, najpierw jest pięć kilometrów biegu, potem będzie piętnaście na rowerze na czas po ciemku i na koniec jeszcze dwa i pół kilometra.
Biegu. Bo tutaj można podchodzić do tego wszystkiego z dystansem. Tutaj czas nie będzie miał aż tak dużego znaczenia, ba, wydaje mi się, że nawet wykręcanie życiówek tutaj będzie niemożliwe ze względu na to, że na trasie będzie chyba dosyć spory tłok. Po drugie, tutaj yy, powiewy wiatru są naprawdę mocne. Niemniej startuję na krótko. To, co jest najbardziej fascynujące w tym, to jest po prostu możliwość obrysowania sobie śladem G P S a płyty, głównej płyty lotniska, jadąc na rowerze. Abstrakcja. Strasznie przerażająco zimno. E, znalazłem swój rower, już mi go powieszono. Pokazuje sześć stopni. <laughs> Znaczy teraz jak patrzycie, to jest dziewięć. Buty, rozpięte buty, kask, kamera, wszystko jest.
Kto mógł pomyśleć, kto wpadł na taki pomysł, żeby ścigać się na pasie startowym? Pytają się ludzie, co tu będzie? Tomek, kto to wymyślił? Trzy, dwa, jeden.
Pomimo tego, że w ostatniej chwili myślałem, że zrezygnuję na skutek braku tradycyjnego koła, nie żałuję, że doczekałem do tego pierwszego gwizdka. Nie żałuję też tego, że przez pierwsze kilometry w plecy wiał wiatr z prędkością momentami czterdziestu kilometrów na godzinę, dlatego na tym biegu udało mi się trzymać na przykład cztery jedenaście na kilometr bez zbytniego wysiłku. W ogóle z tej pier- z tych pierwszych pięciu kilometrów dobiegłem do roweru nawet nie aż tak zziajany. Dużo bardziej zmęczyłem się na rowerze i to był, to była najtrudniejsza trasa w moim życiu. Wiem, że bardzo fajnie jest obrysowywać sobie G P S-em płytę lotniska, ale taka otwarta przestrzeń nie wybacza wiatru, który owszem, wtedy, kiedy wiało mi w plecy, był bardzo sympatyczny, bo sprawiał, że ja jechałem na przykład czterdzieści sześć na godzinę na lemondkach i jedynie co mnie powstrzymywało przed rozwijaniem wyższych prędkości, to tak naprawdę mm, ciemność, totalna ciemność. Dobrze, że ludzie mieli światła, które zresztą były obowiązkowe, bo inaczej doszłoby do wielu kraks. Niemniej w wielu momentach wstawałem z aerobarów, czyli z tak zwanych lemondek i kładłem ręce na kierownicy, bo czułem się mało pewnie. Nawet wtedy, kiedy jecha- jechałem pod wiatr, kiedy prędkość spadała do trzydziestu dwóch, trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę, nawet wtedy, kiedy wrzucałem w pedały trzysta czy czterysta watów, ten rower nie chciał jechać. To było po prostu niesamowite. Taka skrajność. W jedną stronę jechałem z ogromną prędkością, bojąc się jej, a w drugą było mi potwornie zimno. Niemniej przejechałem piętnaście kilometrów i byłem dumny z tego, że udało mi się dotrzeć do tego momentu, w którym ponownie ubieram buty biegowe i lecę na ostatnie dwa i pół kilometra biegu, przekraczając metę jako dwudziesty czwarty.
Gorąco, zimno, szybko i wolno, jednocześnie na jednych zawodach. Najwięcej adrenaliny było na rowerze i najwięcej jaj trzeba było mieć na rowerze. Coś niesamowitego. Trzecia w nocy, totalnie nie wiem, jak mi poszło. Wiem, że w międzyczasie gdzieś głos straciłem. Zapamiętam ten start na pewno do końca życia. To jest pewne. I bardzo dobrze, że na tych dyskach nie można było dzisiaj startować, bo by można było się zabić. Jak fajnie jest pooglądać sobie samoloty z tak bliska. I gwiazdy. I poczuć ten lodowaty wiatr. To jest kolejne oblicze sportu i po raz kolejny można odkrywać ach, miejsca niejako zupełnie, zupełnie na nowo. To była daleka podróż. <laughs>
Niby niedaleko, nie?
Ale dalej w Schengen.
A jaka tam prędkość była na ten, największa?
O, czterdzieści cztery, czterdzieści pięć, ale z wiatrem. Jest trzecia nad ranem i jeszcze adrenalina. Nie ma tego zmęczenia. Ale jest satysfakcja bez względu na czas.